Dzień dobry, witamy Państwa w audycji Rozmowy z Widokiem na Powiat. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest starosta kołobrzeski, pan Mirosław Tesikowski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Dzień dobry jeszcze raz. Panie starosto, mamy już jesień, więc myślę, że pora porozmawiać o budżecie na przyszły rok. Przygotowania trwają.
Tak, przygotowania trwają. Oczywiście gdzieś tam w sierpniu wydaliśmy zarządzenie dotyczące wskaźników dla naszych jednostek, według których powinny zarówno jednostki planować budżet i składać to do naszego ogólnego budżetu. I no, zgodnie z zasadami do 15 listopada powinniśmy budżet oddać do RIO i do Rady Powiatu i planujemy 15 grudnia przeprowadzić sesję budżetową, na której, mam nadzieję, radni zgodnie przyjmą uchwałę budżetową na rok 2026. Wszyscy wiedzą, że zgodnie z pragmatyką, z metodyką budowania budżetu, wrzesień jest miesiącem, w którym wszyscy, którzy są zainteresowani kształtem tego budżetu, mogą składać wnioski do budżetu. Oczywiście jasnym jest, że te wnioski, one są analizowane, sprawdzane pod różnymi kątami, przede wszystkim pod kątem możliwości finansowych i oczywiście nie wszystkie zyskają akceptację, natomiast z całą pewnością na serio są brane pod uwagę i później, jeżeli tylko jest możliwość finansowego wpięcia takich wniosków, to one są wpisywane do budżetu. 30 września, czyli wczoraj, minął termin składania wniosków, jest ich sporo. Teraz zarówno odpowiedzialne wydziały, jak i Wydział Finansów, no i zarząd będzie te wnioski rozpatrywał. To, co uznamy za konieczne i możliwe do realizacji, zostanie wpisane do budżetu na 2025 rok i tak jak powiedziałem, 15 grudnia podejmiemy jako Rada Powiatu Kołobrzeskiego uchwałę budżetową.
Nie wszystkie wnioski zostaną zaakceptowane, tak jak pan starosta powiedział, ale też kwoty, o które tutaj proszą różne na przykład organizacje, stowarzyszenia, prawda?
To znaczy my mamy tak naprawdę przewidujemy, ile możemy przeznaczyć na dany rok i ta kwota jest zbliżona rokrocznie do realizacji zarówno przez organizacje pozarządowe, to co możemy przeznaczyć na sport. Ja powiem, że na sport na przykład przez ostatnie lata przeznaczaliśmy w budżecie 400 tysięcy i to dzieliliśmy na podstawie wniosków. Oczywiście naszym oczkiem w głowie jest nasz klub Ognisko pracy pozaszkolnej i tam gro środków przeznaczonych na sport jest na siatkówkę, która jest sportem wiodącym w naszym powiecie. No i resztę tych pieniążków dzielimy na wnioski ewentualnie innych organizacji, stowarzyszeń sportowych czy też klubów sportowych. Oczywiście to nie jest tak, że my dysponujemy olbrzymimi środkami. Tak nie jest. Dzielimy tym, co mamy i z całą pewnością nie zawsze jest to przyjmowane z zadowoleniem, ale po prostu powiaty jako jednostki samorządu terytorialnego nie dysponują aż takimi środkami jak gminy chociażby, więc robimy to racjonalnie, w miarę sprawiedliwie i tak, żeby można było jak najwięcej takich inicjatyw wesprzeć, zarówno sportowych, jak i kulturalnych, jak i innych.
O sporcie jeszcze porozmawiamy później w tym temacie, ponieważ tam jest pytanie internauta, ale to na koniec. No to jak już tutaj rozmawiamy o pieniądzach, to może teraz o dofinansowaniu dla komendy naszej Straży Pożarnej.
Tak, no nasza komenda Straży Pożarnej wizualnie to jest naprawdę świetny obiekt, spełniający potrzeby i warunki XXI wieku, natomiast no, nie jest on efektywny energetycznie i jest kosztochłonny, jest dość trudny w utrzymaniu, jeżeli chodzi o koszty, i stąd potrzeba dokonania modernizacji pod kątem chociażby <clears throat> sprawienia, że ten obiekt będzie zdecydowanie tańszy w utrzymaniu, i stąd inicjatywa zmierzająca do swoistego zmienienia kotłowni, zainstalowania paneli fotowoltaicznych, pomp ciepła, tak żeby w sposób zdecydowany i jednoznaczny obniżyć koszty utrzymania. I strażacy tutaj starali się spiąć ten budżet inwestycji tak, że z różnych źródeł uzyskali środki. I tak uzyskali z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, uzyskali dofinansowanie od wojewody, no i również od samorządów powiatu kołobrzeskiego. Cała inwestycja to jest kwota 1 800 000 złotych, 250 tysięcy przeznaczają samorządy powiatu kołobrzeskiego. Powiat daje 50 tysięcy, miasto daje 50 tysięcy, do tego dokładają się gminy Dygowo, Siemyśl i Rymań. I tak wspólnym wysiłkiem doprowadzimy do tego, umowa została podpisana, że już w niedługim czasie przybierze inny wymiar, ta nasza komenda będzie efektywniejsza w funkcjonowaniu i tańsza w utrzymaniu. Ponadto w trakcie tej uroczystości, gdzie była...
Właśnie, bo w piątek odbyła się, prawda?
Tak, to odbyła się taka skromna uroczystość podpisania umowy, gdzie sygnatariuszami był komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej, moja skromna osoba, do tego Młodszy brygadier, komendant naszej Powiatowej Straży Pożarnej Krzysztof Azierski. I w ten sposób, no i prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, więc przystępuje, Państwowa Komenda Straży Pożarnej przystępuje do realizacji tego zadania. Ponadto w trakcie uroczystości zostały przekazane 5 pojazdów elektrycznych sfinansowanych w głównej mierze ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Te pojazdy otrzymały 3 powiatowe komendy Straży Pożarnej, między innymi nasza Kołobrzeska, ale do tego ośrodek szkolenia PSP w Bornym Sulinowie. I myślę, że jest to wzmocnienie potencjału, a jednocześnie realizacja zadań związanych z elektromobilnością jednostek sektora ochrony i grup ratowniczo-gaśniczych, więc oczywiście tutaj wielkie ukłony dla Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, który wzmacnia nie tylko te inicjatywy w kierunku wyposażenia w pojazdy elektryczne, czy też pojazdy hybrydowe, plug-in. Także to też będzie obniżało przy okazji fotowoltaiki, obniżało koszty utrzymania bazy samochodowej naszych jednostek Straży Pożarnej. No to już był najwyższy czas, żeby postarać się o to, żeby nasza komenda zyskała nowe możliwości utrzymania i finansowania.
Tutaj komenda nowe możliwości, ale teraz przejdźmy do szkoły, bo tutaj też nowe możliwości dla Liceum imienia Mikołaja Kopernika. Jakiś czas temu Sienkiewicz dostał, znaczy została zamontowana tam winda. Teraz pora na kolejne liceum.
To znaczy tak, my wierzymy w to, że uda nam się pozyskać środki. Złożyliśmy wniosek do Urzędu Marszałkowskiego w programie, który mówi o dostępności jednostek oświatowych i tutaj chcemy, żeby również Kopernik wybudował windę, która pozwoli na zdecydowaną poprawę dostępności dla uczniów niepełnosprawnościami czy ze szczególnymi potrzebami, daje możliwości nowe dla szkoły. Przewidywany koszt to jest 1 800 000 złotych. Będzie to realizowane, jeżeli zostanie przyznane dofinansowanie, a dofinansowanie wynosi 85%, 15% musimy znaleźć wkładu własnego. No, oczywiście mamy to zabezpieczone, bo nie moglibyśmy złożyć wniosku. No i myślę, że jest to kolejny krok, żeby nasze placówki oświatowe już po szkole, po liceum imienia Henryka Sienkiewicza, który ma już windę, teraz Kopernik i tak stopniowo będziemy starali się realizować. Tak w następnej kolejności będziemy myśleli o zespole szkół ekonomiczno-hotelarskich. Na tę chwilę do tego programu ta szkoła nie mogła przystąpić.
bo jest to dedykowane dla liceów ogólnokształcących. Wierzę w to, że Kopernik, który naprawdę w ostatnich latach wiele zyskał, jeżeli chodzi o poprawę zarówno funkcjonalności, jak i też wyremontowania, jak chociażby przepiękna aula w Koperniku, która funkcjonuje od czerwca bieżącego roku. Teraz remonty przyziemia, biblioteki, która zyska absolutnie nowe oblicze, a więc w roku jubileuszu tej szkoły, mojej szkoły, może okazać się, że to będzie naprawdę dobry rok dla tego liceum i zarówno infrastrukturalnie to wszystko się tam zdecydowanie poprawi.
No tam tych schodów faktycznie jest sporo, są potężne, no więc bez windy tutaj osoby niepełnosprawne no nie wejdą po prostu, a myślę, że zainteresowanie by było, bo jednak do Kopernika bardzo dużo osób chce uczęszczać.
Tak, no 80 lat, kilka tysięcy absolwentów, więc no i oczywiście tak jak wszystkie nasze szkoły ponadpodstawowe, Kopernik cieszy się szczególnym zainteresowaniem wielu uczniów, wielu, wielu absolwentów Kopernika studiuje na renomowanych uczelniach, na uczelniach medycznych, a więc no, w każdą placówkę oświatową powinno się inwestować, a tutaj na dodatek stworzymy możliwość uczniom z niepełnosprawnościami udziału w edukacji w tej szkole.
Pozostajemy przy edukacji, tym razem zdrowotnej. Przedmiot taki dość no, kontrowersyjny, bym powiedziała, dużo dyskusji na ten temat.
Znaczy ja bym tego przedmiotu nie nazwał kontrowersyjnym, natomiast to, co się dzieje wokół, budzi kontrowersje, bo tak naprawdę ja mam wrażenie takiej zorganizowanej akcji przeciwko temu przedmiotowi, natomiast no, to jest wola rodziców i skoro przepisy dozwalają na podejmowanie decyzji zarówno przez rodziców, jak i przez uczniów udziału w tym przedmiocie, a jednocześnie sytuuje się zajęcia tego przedmiotu na pierwszych bądź ostatnich godzinach, to już nawet ten fakt powoduje, że uczniowie z chęcią korzystają z dodatkowej wolnej godziny i nie zapisują się. Ilość osób rezygnujących z tego przedmiotu no, jest kolosalna, jest zaskakująca.
No właśnie, jak to wygląda w naszym powiecie?
Praktycznie w dwóch szkołach to żaden uczeń nie będzie uczestniczył, to jest w liceum Kopernika. Żaden uczeń w klas pierwszych nie będzie uczestniczył w nauczaniach tego przedmiotu. Natomiast no, ten przedmiot z założenia nauczanie odbywa się w pierwszej i drugiej klasie bądź w pierwszej i trzeciej w wymiarze jednej godziny tygodniowo.
Ja nie chciałbym oceniać tutaj podstawy programowej tego przedmiotu, ale wydaje mi się, że tam nie ma nic takiego, co mogłoby wywoływać zorganizowane akcje przeciwko temu przedmiotowi z powodów głównie światopoglądowych czy
No właśnie, bo chciałam zapytać, jakie argumenty podają osoby, które się wypisują z tego przedmiotu?
<laughs> argumenty, które no ja skłamałbym, jakbym powiedział, że zapoznałem się dokładnie z podstawą programową, natomiast te, które są w programie, w podstawie programowej wymienione zagadnienia, które będą poruszane na tym przedmiocie, tam tylko jeden z 12 bodajże zagadnień dotyczy wychowania, można powiedzieć, seksualnego, co budzi kontrowersje. Natomiast ja uważam, że nie każda rodzina potrafi przygotować do życia w tych kwestiach najbardziej intymnych i tutaj wspomaganie przez przygotowanych nauczycieli.
Bo to są, przepraszam, że przerwę, nauczyciele z tej szkoły, czy jacyś tacy dodatkowi są zatrudniani wtedy, specjaliści?
Oczywiście to znaczy ja nie wiem dokładnie, jak to w naszych szkołach wygląda, ale z całą pewnością nauczyciele tej szkoły również się przygotowali do prowadzenia tego przedmiotu i w każdej szkole są nauczyciele przygotowani. No, rezygnacja, tak masowa rezygnacja powoduje perturbacje w arkuszach organizacyjnych szkół, bo nauczyciele mieli planowane te godziny z wychowania zdrowotnego, natomiast no, w tej chwili te godziny w większości wypadają i nauczyciele tracą swoje godziny, ale no, ja myślę, że to pierwszy rok taki, gdzie były podejmowane decyzje do końca września, czy uczestniczyć bądź nie w tych zajęciach. To jest taki pierwszy rok w kolejnych latach. Jeżeli nie nastąpi jakaś radykalna zmiana zarówno treści, jak również zasad uczestnictwa w tym przedmiocie, no, ja widzę korzyści generalnie, ale to moje osobiste, prywatne zdanie, natomiast tak jak powiedziałem, wybór należy do rodziców i do uczniów.
To pozostajemy nadal w szkole, a w sumie będziemy mówić o ślubowaniu klas pierwszych w naszych szkołach w Gościnie i w zespole szkół morskich.
Oczywiście akurat te dwie szkoły to <clears throat> bardzo, bardzo spektakularnie i uroczyście podchodzą do takich aktów jak ślubowanie, bo niektórzy wręcz porównują to do ceremoniału przysięgi wojskowej niemalże, a szczególnie dotyczy to Zespołu Szkół imienia Macieja Rataja w Gościnie, gdzie już w piątek o godzinie 10 będzie taka uroczystość ślubowania uczniów klas pierwszych. 89 uczniów przystąpi do tego aktu ślubowania.
Jest to taka fajna uroczystość, która zarówno pokazuje, że ci uczniowie, dokonując wyboru nauki w klasach mundurowych, identyfikują się nie tylko ze szkołą, ale również w tym momencie z mundurem. Ja tu chcę dodać, że w tej szkole mamy oddziały przygotowania wojskowego 2 i teraz oddział przygotowania wojskowego, ten nowy, to jest współfinansowany przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, gdzie w połowie będą przygotowywali się do służby w policji, a w połowie w Straży Granicznej.
To są te nowe.
I mamy na to stosowne umowy podpisane. To są programy już nie pilotażowe, ale programy, które powodują, że absolwenci tych szkół, zarówno oddziałów przygotowania wojskowego, jak i tych z MSWiA, w pierwszej kolejności po zakończeniu w ciągu 3 lat mają pierwszeństwo, żeby przystępować do służby w formacjach mundurowych, jak też pierwszeństwo ubiegania się do kontynuacji nauki w szkołach profilowych danych ministerstw, czyli Obrony Narodowej bądź MSWiA. Więc to nie jest takie, jak było lat temu kilkanaście, że tak naprawdę to umundurowanie tych uczniów to było czymś w rodzaju może nie tyle zabawy, co nie skutkowało tym, że dawało to jakieś uprawnienia tym młodym ludziom. Teraz już to daje uprawnienia i z całą pewnością wielu z nich przez naukę w tej szkole w profilach mundurowych wybierze drogę życiową związaną z mundurem, zarówno wojskowym, policyjnym, czy też strażnika granicznego. Natomiast również szkoła mundurowa, nasza, że tak powiem, perełka, czyli Zespół Szkół Morskich, w przyszłym tygodniu, w poniedziałek, tak, o godzinie 13.
W poniedziałek. 12? No, w poniedziałek, w godzinach południowych.
W poniedziałek będzie również ślubowanie uczniów klas pierwszych i też jak zawsze uroczyste, szkoła zawsze pieczołowicie się do tego przyjmuje.
Również uroczyste.
117 uczniów klas pierwszych Zespołu Szkół Morskich złoży akt ślubowania i będzie pełnoprawnymi uczniami Zespołu Szkół Morskich imienia Polskich Rybaków i Marynarzy w Kołobrzegu, z dumą nosząc mundur marynarski i wyróżniając się na tle innych uczniów szkół kołobrzeskich. To jest taka uczeń w mundurze marynarskim, to jest taka żywa reklama naszego Zespołu Szkół Morskich.
Mnie to zawsze wzrusza, bo ja właśnie jestem związana z mundurem marynarskim. Jesteśmy przy szkole, to może teraz przejdźmy do pytań internautów. No i szkoła, ale też i dofinansowanie sportu, o czym wcześniej wspomniałam, obiecałam, że zadam pytanie. Internauta pisze tak. Panie starosto, przed nami charytatywny bieg na stadionie przy Koperniku, który zaczyna się o godzinie 18 i potrwa no na pewno przez godzinę, ponieważ przez godzinę tam biegnie ta sztafeta, z tego co ja wiem.
Kiedy na dworze robi się już ciemno i tu internauta dopytuje, dlaczego stadion nie jest oświetlony, skoro zachęcacie do korzystania, też tam to zaplecze przecież jest budowane. No i przed nami okres jesienno-zimowy, kiedy robi się ciemno już o 16, a ludzie po pracy chcieliby pobiegać. No i wtedy też te takie spotkania chyba, co są organizowane, nie mogą się odbywać, bo co czwartek chyba tam się spotykają ci nasi biegacze, biegam, bo lubię. Czy dyrektor też nie chciałby liceum, żeby tam było oświetlenie? I podobno wicestarosta też tam biega, a to akurat chyba prawda, bo rozmawiałam z wicestarostą na ten temat.
Tak, wicestarosta biega, natomiast ja chcę powiedzieć, ja pamiętam moment projektowania stadionu. Wtedy szukaliśmy wszędzie możliwych oszczędności, bo mieliśmy problem z spięciem, z montażem finansowym i pamiętam chociażby historię rowu z wodą, który tam koszt jego wykonania był kilkudziesięciotysięczny i pierwotnie no, zamierzaliśmy, żeby tego rowu nie było, żeby szukać wszelkich możliwych oszczędności. I wtedy o oświetleniu nikt również nie myślał, bo to generowało kolejne koszty. Natomiast no, ten rów w efekcie powstał i tak naprawdę to się składało na kategoryzację tego stadionu, żeby można było rozgrywać zawody nawet rangi międzynarodowej, bo brak tego rowu, czyli biegu na 3000 metrów z przeszkodami, wykluczałby możliwość organizowania takich zawodów na tym stadionie. I oczywiście doprojektowaliśmy ten rów, natomiast oświetlenie, ja mam świadomość, że ono by się przydało. Były analizy prowadzone i takie wstępne kosztorysy to jest około 200 tysięcy złotych, no plus oczywiście później utrzymanie tego i opłaty za prąd. Z pewnością kiedyś będziemy...
Bo na zaplecze się sportowe znalazły gdzieś w końcu pieniądze, może tutaj też się uda.
Bo tak naprawdę bez zewnętrznego dofinansowania też mielibyśmy problem z remontem tego zaplecza sportowego. To jest ponad 1 200 000 złotych. Dofinansowanie w kwocie 480 tysięcy pozwala nam przystąpić do realizacji. Proszę zauważyć, stadion już funkcjonuje blisko 7 lat, a dopiero teraz udało nam się spiąć finansowanie remontu tego zaplecza sportowego. Wierzę w to, że w jakimś rozsądnym czasie również znajdziemy środki na to doświetlenie. Natomiast ze zdziwieniem dowiedziałem się, że zarządca obiektu, dyrektor nic nie wie o tym biegu charytatywnym PKO. W poprzednich latach, chociaż organizatorzy go informowali o tym, nigdy nie był przeciw i teraz też nie jest przeciw. <laughs> Natomiast na moje pytanie powiedział, że nic nie wie o tym biegu, że ma się odbyć. No ale to że tak powiem, ja swego czasu w takim biegu jako kibic uczestniczyłem na Stadionie Bałtyku w Koszalinie. Fajna idea, naprawdę super idea, to są sztafety i bo, o ile pamiętam, zawody polegają na tym, żeby te sztafety przebiegły jak największą ilość trasy okrążeń stadionów w czasie jednej godziny. I zwycięzcą jest ten, kto przebiegnie najdłuższy dystans.
Ale najważniejszy cel.
A najważniejszy cel charytatywny, tutaj PKO się sprawdza.
Także pomaganie przez bieganie, takie hasło.
Ja myślę, no szkoda, że organizatorzy nie zaplanowali wcześniejszych godzin, gdzie jeszcze warunki oświetlenia pozwalałyby w lepszej jakości tych zawodów, żeby je rozegrać. Także to jest dla nas problem, to oświetlenie.
No bo w końcu mamy jeden z najpiękniejszych i najnowocześniejszych stadionów w Polsce, prawda? Także myślę, że jednak no, to oświetlenie by bardzo dużo pomogło i więcej osób mogłoby z niego korzystać, z tego stadionu. Będę biegła w tym biegu, także ocenię, jak to będzie wyglądało o tej porze roku. Brakuje mi jednej osoby do sztafety, więc może tutaj pan starosta miałby ochotę?
Ja biegam bardzo ładnie technicznie, ale wolno, więc nie dałbym gwarancji sukcesu tej sztafecie, więc tym razem odpuszczę.
Ale ponoć można też przejść.
Jako kibic myślę, że wygospodaruję czas, żeby zajrzeć na stadion.
I wtedy pan sprawdzi, czy będzie już ciemno.
Tak jest.
To jeszcze ostatnie pytanie, które się powtarza nam już no, od kilku lat, myślę. Handel na Reymonta trwa. Dlaczego nic nie jest robione w tym kierunku? No i czy może pan starosta to wyjaśnić, mówiąc w skrócie? Dlaczego nie znikają namioty i gdzie są kary?
To znaczy, no, starostwo nie jest uprawnione do karania.
No o tym już powtarzamy za każdym razem.
Ja już się wypowiadałem w tej materii kilka razy. Starostwo to, co do niego należy, robi. Zanim jeszcze organizatorzy tego handlu wystąpili ze zgłoszeniami, a te namioty zaczęły powstawać, zgłosiliśmy sprawę do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, który tam też przeprowadził kontrolę. Natomiast później zgodnie z obowiązującymi przepisami ci, którzy tam handlują, złożyli wniosek, złożyli zgłoszenie o postawieniu obiektów niezwiązanych z gruntem. Na to mogą 180 dni. Oczywiście my wyraziliśmy absolutny sprzeciw, bo to możemy zrobić i to każdorazowo czynimy. Natomiast jest procedura odwoławcza, która trwa przez cały sezon i tak od lat, od lat. Troszkę ze zdumieniem myśleliśmy, wierzyliśmy w to, że w tym roku się coś zmieni, bo potencjalny inwestor przedstawiał nam wizję, co tam ma powstać. Naprawdę, naprawdę ta wizja jest budująca i jeśli by coś takiego powstało, to byłoby to szalenie urokliwe w tym miejscu. Natomiast nie przekonał nas i wygasiliśmy pozwolenie na budowę. Wygasiliśmy pozwolenie na budowę w tym kwadracie przy Reymonta.
Odwołał się, bo jest proces odwoławczy. Wojewoda uznał, że parę wpisów w książce, w dzienniku budowy pozwala uznać, że ta budowa gdzieś tam trwa i uchylił naszą decyzję wygaszającą pozwolenie na budowę. A więc, no, mówiąc slangiem młodzieżowym, bujamy się dalej z tym problemem i taka walka z wiatrakami. Gdzieś tu powinno być radykalne wkroczenie w przepisy, które takie praktyki będą mocno karały żeby przeciwdziałać takim praktykom. To samo zgłoszenie i później możliwości odwoławcze powodują, że te okresy pozwalają na prowadzenie działalności, nawet przy jakimś tam mandacie, który Straż Miejska czy ktoś inny wymierzy, to się opłaca i tak to wygląda. Nie pomagamy, przeszkadzamy na tyle, ile możemy, wydajemy sprzeciwy, ale skutek jest jaki jest, wszyscy widzą.
Pożyjemy, zobaczymy, jak to się mówi. Panie starosto, to było już ostatnie moje pytanie. Mam nadzieję, że internauta już tutaj ma wszystko wyjaśnione. Także cóż, dziękujemy za dzisiaj. Moim Państwa gościem był starosta kołobrzeski pan Mirosław Tasikowski
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu za uwagę.
i Sylwia Kilian-Rudowicz. Dziękujemy jeszcze raz. Do widzenia, do usłyszenia.